Cześć widzowie! Dzisiaj wiecie, co będę robił? Wiecie, co będę robił? Będę napierdzielał wszystkich czym kijem, kurde! Wszystkich będę napierdzielał. Jakby inaczej. Chodźcie tutaj, skurczybyki. Przepraszam, że to. Skurczybyki walnięte. No chodź tu, chodź tu, chodź, no co, boisz się? Boisz się? Co? Boisz się? Boisz się? Chodź tu, chodź! Co się boisz? Co się boisz? No, ma taką dużą kosę, a się boi. A, jak dostał. O, kurde. Udało mi się wyjść. I po gościu. Ale dziad, kurde. No chodź tu, no, co, boisz się? Boisz się? No dalej, chodź tu. Kurde. Nie udało się. Pomszczę moją śmierć, kurde, jakby nie inaczej. Kurde, trochę niecelna ta broń. Chodź, chodź tu, dziadu. No, co, boisz się? Boisz się? Co? Chłop mnie rzucał. Kurde, bańkowy gościu. Nie fajny gościu, kurde, bańkowy gościu, kurde. Chodź tu, no, daj, walka, walka, dawaj, dawaj. No jaka, kurde. No trzeba przyznać, że no, nie umiem walczyć, nie? No jak to możliwe? O! Serio? Ale teraz już ze mną nie wygracie, skurczybyki. Macie, a macie. No kurde! No chodźcie tu, no daj, no, chodź. No chcesz się bić? Chcesz się bić? No co się boisz? Boisz się? O kurde, bańką mnie zrobili. No chodź, no chodź tu do mnie, no dalej, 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 no chodźcie. No jak to mi przeszkadza, nie? To jak mi tutaj lewituje takie pisanie nade mną. No dalej, no dalej, no dalej, no dalej, powstań, no dalej, dalej, dalej. Nie, no nie, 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 o to mi chodziło. No dalej, no chcecie się bić? No dalej, no dalej. Kurde, kosę dostał i... No nie, no bańka znowu. Nie lubię baniek. No daj, no chodź. No chodź tu, no chodź tu. No dalej. O, no i zobacz, jaki ty jesteś mięczak, kurde, skubany. No nie, znowu bańka? O, chyba teraz nie przy... O, bo udało mi się uciec, udało mi się... No i nie, jak mogła mnie ta bańka złapać? To jest realnie niemożliwe.
A co, boisz się? O kurde. Tego to się nie spodziewałem. O, teraz dostał! Wpadnie? Prawie było, prawie było. No, chodź! No, prawie był. No dalej, chodź tu, dziadu. No chodź. Ale kurde, obroty robi dziwne. Kurde. Trzeba przyznać, że chcę go rozwalić tym bardziej. No i co? Co myślałeś? A. Taki mały fail. Ale się zemszczę, kurde, jak nie inaczej. Kurde, trochę niecelny te strzały. A gdzie on jest? O kurde. Tego, żem się nie spodziewał. Takich piłuretów, kurde, dziwnych. No, no, Ja mogę was bić. Wy nie możecie mnie bić, bo to jest nielegalne. No chodź tu, dziadu. No niestety nie jest to tak fajnie wyszło, jak mi się wyda... Co mnie Aha, bo koło tego młota mnie razi! Chodź tu, co będziesz mnie kulami bił? E? No, będziesz... Myślałeś, że mnie będziesz kulami bił? O, to jesteś jakiś niereformowalny. No, to było chyba niedobre. Akurat? Co? Młotem mnie chciałeś? O! Masz od razu tutaj klepkę, kurde, żebyś zmądrzał. Kurde, ała, to bolało. Chodźcie. O, daj. No i dostali obydwu przez łeb. Daj, spadnij tam. No, uderzyć to mnie umiałeś. No, uderzyć to umieją. A bać się boją. No dawaj, no dawaj, no chodź tu do mnie, no chodź. No dawaj, no dawaj. O, no, kurde, bańkę mi zrobili. O, uderzyłem dziada. Cze, co, który mnie teraz bije? No kurde, no musicie się mną podzielić. Ja nie mogę dwóch naraz. No i kurde, że mnie ten, to zginąłem słabo trochę. Ale wypróbujmy na pierdzielonych dziadach. Kurde, komornik drugi. Nie, nie! No ja miałem przetestować. Nie wy na mnie, tylko ja na was. Tu chodzi, żebym ja testował na was takie rzeczy. Gałgany moje. O! Będzie! Kurde, nie mogę trafić. O! Ale go walłem! Nie, nie spadł. No nie! Ej, teraz przegrałem. Albo jakoś się odratuje? Nie, niestety nie.
Szkoda. Szkoda moich starań. No nie, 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 nie. O, udało się, udało się. Te płyty są trochę... Jak nie trafisz, to nie idzie. No nie, no znowu bańki. Nie, bańki są OP akurat. Bańki są OP. Daj, chodź. No i prąd w sumie też. No, daj! Ale mnie kurde walnął. Skubaniec, kurde, zasrany. 111 dostałem, ale to jako obrażenia, czy ja wtedy daję większe obrażenia w sumie? To jest ciekawa fakt akurat. Chodź tu, dziadu! No i o to chodzi. Nie o to chodzi. Kurde. No chodź. No, no, ła! Nie, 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 no nie. Dobra. Ale słabe to. Tutaj jeden pocisk. A, to tak działa. Jest! Udało się! Zabity. Dawaj, dawaj. No daj, no co? Daj, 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 no. Aha, jak mnie uderzy, to mój atak się psuje. Ej, to jest niesprawiedliwe. To jest zepsute. Dobra, co tu mamy za magiczny sprzęt? Jest, udane! To było mistrzowskie. A jak się używa tego drugiego? Aha, bo mnie biją. Aha. O ty dziadu, od tyłu? Od tyłu to tylko takie niefajne ludzie robią. No i zginął. No dawaj, pięknij go! Spal go na kwaśne jabłko! No, co boi? Boicie. No kurde, no dajcie mi coś się wypowiedzieć. No, no, dawaj, no, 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 słabiaku. Chyba nie trafiłem. O! Jednak trafiłem. No, dostał w mordę. Dostał w mordę jeża! Jeszcze raz! No i nie dostał. No daj, no, no, no chodź, no chodź. No dawaj. No i w mordę jeża dostał. No i teraz ja dostał.
A ten mod nie jest taki dobry. Dostał w mordę i wygrałem! Uuu, z nim. Nie zdążyłem wyrzucić. Ej, to nie, to było niemiłe. To było niemiłe. Dobra. Chodźcie, moi zdrajta. Was zaraz rozwali mój samolot M38. Nie spodziewałem się, że w taki sposób akurat. Myślałem, że trochę inaczej to będzie wyglądało, ale nie wiem, nie wiem, ciężko powiedzieć. Na razie przegrywam, no to więc no, ciężko powiedzieć, czy dobrze, czy źle. No i wygrałem z gościem, kurde, on był kurde. Kurwa, za szybko. To było za szybkie. No chodź tu, dziad. O ty, kurde, dziadu. No a. Kurde, co mnie patelnią rzucił? Przeczykawką, kurde, jakąś. No daj, chodź tu. Cykasz się? Polaku, rodaku. Kurde, nie mogę trafić tym samolotem. No nie, no znowu bańki, one są zbyt OP. O nie. Daj, podróbo komornika. No nie, nie. Nie, no. Ostatnia bitwa ostateczna. No i dostał mor. No chodź, no chodź, chodź dziadu, chodź, no chodź, no dawaj. No i mnie uderzył. A czekaj, ja też chcę. To było niemiłe. To było niemiłe. Łe, no nie udało się. Przepraszam, widzę, że nie wygrałem teraz dużo, ale ten samolocik jest do kitu. Jednak nie trafia w swoje cele. Więc do zobaczenia i do następnej walki o Wielką Republikę Kiterberych. Na razie.